Cześć, tu Marcin, MadGamer z GAMES4ANDROID.PL. Dzisiaj nowa gierka, nowa recenzja. Zobaczcie, jak to wygląda. Gierka bardzo prosta. Chodzi o to generalnie, żeby dobiec jak najdalej. Jak się okazuje, podczas rozgrywki wcale nie jest tak prosto. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Zadanie dosyć proste. Lewo, prawo. Ucieczka przed zombie. No zobaczymy, jak daleko uda się dobiec tym razem. No, udało się złapać klamkę. Trochę poszczelamy. No raczej słaby wynik. To spróbujemy jeszcze raz. No teraz się uda chyba coś przebiec, widać. Oj. Zapeszyłem.
No dobra. Tak to pokrótce wygląda. Po więcej zapraszam Was na games4android.pl.